Widzowie, z tej strony Krowa siedem. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pięć legendarnych starr dropów. Tak, pięć, nie przesłyszeliście się. No więc dobra, nie przesłyszałem, zaczynajmy. Pierwszy. Widzę, że wleci mi jakoś, chociaż jakaś nowa postać, więc proszę, nowa postać. Nowa postać. Aha, dobra, no nie zaczynamy za dobrze. No okej, to jest akurat trochę słaby star power, ale dobra, lecimy dalej. Proszę, proszę, postać. Okej, że gum, gumisiowa to spoko. Akurat dużo mam skinów do Nity, ale dobra, okej, lecimy dalej. A proszę, nowa postać. Dodaj na Majko hyperładowanie. Dobra, może być, może być. S. Proszę, ostatnie dwa. Proszę, postać. Jest! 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 Sorry, sorry za ten krzyk, ale jest! Jest, sorry, nie, przepraszam, nie, ale ja... Przepraszam, przepraszam. Bardzo przepraszam, ale... Jest! O Jezu, dobra, jeszcze jeden. Proszę, teraz to już nawet nie wiem, skin może być, postać, wszystko. Dobra, okej. Przepraszam, widzę, przepraszam. Przepraszam. Chciałem przeprosić wszystkich, którzy oglądają to na słuchawkach. Bo... Jest! Nowa postać, też Charlie, dobra, G G. No to widzimy się w następnym odcinku, narka.